Dzień dobry, tu ja mówię. Tylko jedna pesymistyczna informacja dzisiaj. No jak Państwo widzicie, póki co jeszcze się pali w kominku, a to oznacza, że aura płata nam figle. Nie wygląda to tak, jak powinno wyglądać na przełomie maja i kwietnia i co gorsze, nie wygląda to dobrze tuż przed samą majówką. Ale z tego co widzę, Polacy nie bardzo sobie robią problemy z tego tytułu, jak również nie bardzo się przejmują wszystkimi idiotyzmami, z jakimi niestety żyjemy od ponad roku i masowo ruszają w jednym kierunku, czyli ruszają na majówki bez względu na to, czy leje, czy nie leje. Reszta informacji, proszę Państwa, będzie wybitnie optymistyczna, a ta informacja pesymistyczna też jest krótkotrwała, bo najnowsze prognozy pogody, które śledzę z uwagą, mówią o tym, że góra za tydzień powinno być tak, jak wszyscy czekamy na to, żeby było. Dzisiaj, proszę Państwa, zrobiłem sobie taki mały rekonesans po mieście Bolesławiec. To ciekawe miasto z wielu względów. Z jednego względu nieciekawe, bo to właśnie w tym mieście taki dość medialny dyrektor szpitala urządzał cyrki przed bolesławieckim szpitalem, dokładając jakieś tam kontenery w związku z modną chorobą. No ja już nie będę Państwu tłumaczył, jak to w rzeczywistości wyglądało, bo skoro zapowiedziałem informacje optymistyczne, to nie będziemy sobie tutaj zawracać głowy głupotami. I cóż z tego rekonesansu, proszę Państwa, wynika, czym się mogę podzielić. Jako klient awanturujący się, bo bez krawata, Państwo wiecie, o czym mówię, przeszedłem się po kilku placówkach handlowo-usługowych, zaczynając od składu budowlanego. Państwo wybaczą, że nie będę wymieniał nazw poszczególnych placówek, ale odsyłam na konto portalu Kontrowersje.net na Twitterze. Tam jest, co tam jest? No, tam jest historia ujęta zdjęciowa, fotoreportaż, tak to można, w zdjęciach ujęta w fotoreportaże można to malutkim nazwać, podsumowującym też działalność, nie tylko moją aktywność na świeżym powietrzu i w placówkach handlowych, ale również działalność miłościwie nam panujących. Proszę Państwa, wnioski są następujące. W żadnym punkcie, nie, przepraszam, już bym nakłamał. W jednym punkcie zwrócono mi uwagę, ale ta uwaga poszła pomimo moich uszu. Nikt mnie bez krawata z lokalu nie wyprowadził. W dwóch pozostałych nikt mi nie zwracał uwagę. Co więcej, obsługa tych lokali. W jednym lokalu to już naprawdę był high life i tam albo krawaty były założone, rozłożone luźno pod brodą, albo krawatów nie było w ogóle i to nie było w ogóle nawet u pana, który stał na bramce tych jednego z lokali.
Zachowania ludzi przed placówkami handlowo-usługowymi. Proszę Państwa, najbardziej charakterystyczne, co zauważyłem, to jest to, że w samochodach 90, lekko licząc, 90, może więcej, procent ludzi nie ma krawata. Gdy wychodzi z samochodu, to tak, no myślę, że spokojnie 70% nie ma krawata. Dopiero po kilku krokach, część już przy samochodzie, a część dopiero przed wejściem do placówek handlowo-usługowych zakłada krawat. Prawdziwą weryfikację będziemy mieli oczywiście dopiero po 15 maja, kiedy to ci śmieszni ludzie, niestety nami rządzący zdecydowali, że krawat już nie będzie na świeżym powietrzu obowiązkowym. Nie wierzcie, proszę Państwa, te wszystkie badania, pseudobadania sondażowe, które pokazują to, co im jest aktualnie potrzebne, na przykład to, że 50% Polaków jest za tym, aby obsługiwać w restauracjach tylko klientów z krawatami. Oczywiście nikt rozsądny nie uwierzy. Jako socjolog było, nie było, mogę Państwu powiedzieć, że odpowiednie sformułowanie pytania, czy pytania, tak zwane pytania naprowadzające, potrafią uczynić cuda z takimi badaniami sondażowymi. Zresztą, co ja Państwu tłumaczę, Państwo znacie to na wylot i doskonale. Także prawdziwą weryfikacją będzie to, jak się będą ludzie zachowywać po 15 maja. Jeśli zauważymy, że 80-70% chodzi bez krawata, a po tych reakcjach, które Państwu opisałem przed chwilą, takie założenia można spokojnie przyjąć, no to będziemy wiedzieli, że ludzie nie tego się boją, o czym tłuką nam do głów od tylu miesięcy. Mianowicie, że klient w krawacie to mniej awanturujący się i podatny na infekcje. Nie tego się ludzie boją, nie tego ludzie przestrzegają, ale boją się oczywiście tego, że bez krawata nie wpuszczą, a i policja może wcisnąć mandat, czy nawet skierować, bo to był największy straszak, sprawę do sanepidu, potem w konsekwencji do sądu. Proszę Państwa, jest dobrze, jest jak na tu i teraz, jest nawet bardzo dobrze. Charakterystyczna rzecz też, że najwięcej osób bez krawata to jest przeważnie, proszę Państwa, no i tutaj wstyd w kierunku własnej płci i tych wszystkich, co tak krzyczą w internecie.
że wolność, wolność. A jeżeli chodzi o realne zachowania w przestrzeni publicznej, no to wygląda na to, że panie zdecydowanie, przynajmniej na mojej liście dzisiaj zauważonych i odnotowanych, no to zdecydowana większość. Tu znów się odwołam na takie intuicyjne procenty, ale myślę, że około 80% to były panie. Co ciekawe, panie nie 18-20-letnie, no bo oczywiście nie wolno mówić o wieku pań, ale panie mniej więcej w moim wieku miały w głębokim poważaniu noszenie krawatów. No panowie, tak to wyglądać nie może, to powinno wyglądać inaczej. No to nie ma co kłapać dziobami, ale trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i tam, gdzie się da, chociaż ja już Państwu mówiłem wcześniej, że ja nie uważam wcale tego za wielkie bohaterstwo chodzić, znaczy nie inaczej, uważam za bohaterstwo, bo to jest akt odwagi, ale nie uważam tego jako warunek zachowania twarzy, zachowania godności. Jeśli mogę powtórzyć to, co mówiłem wielokrotnie, samo zdawanie sobie sprawy z tego, przyjęcie do wiadomości, że to, co nas otacza, to jest paranoja, to jest zamordyzm, to już jest oznaka, że człowiek myśli i człowiek próbuje zachować swoją godność. Natomiast ja się ludziom nie dziwię o słabszej psychice, którzy dla świętego spokoju zakładają te krawaty i nie chcą robić za bohaterów, bo wiem, jak wielu to wiele kosztuje. Także szacunek dla tych, którzy potrafią się postawić, ale też, proszę Państwa, żebyśmy w tym szaleństwie nie wylewali dzieci i ludzi z kąpielą. Nie mówiąc brzydko i po młodzieżowemu, nie hejtujmy tych ludzi, którzy mając świadomość, że jest to jeden wielki idiotyzm, mając świadomość, że tak to nie powinno wyglądać, no mimo wszystko, czy dla świętego spokoju, czy z jakichś innych obaw i zaszczucia psychicznego, mimo wszystko te krawaty noszą. Po 15 przyjdzie prawdziwa weryfikacja. Póki co nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, nie wierzymy również w te pierdoły, które nam przekazują czynniki rządowe, jak to kolejki stoją przed tymi ich busami i innymi. To są wszystko bzdury, jak zwykle. Ci, co najbardziej napaleni z poszczególnych roczników, to się gromadzą przed tych ich tojtojami z krawatami, natomiast te fale poszczególne miną i tutaj znów za jakieś 3-4 tygodnie zobaczymy, jakie jest rzeczywiste zainteresowanie zakładaniem krawatów, ale proszę Państwa, jeśli naokoło się słyszy o straszeniach różnego rodzaju, a już o tym, że mają być prawnie zatwierdzone, obowiązkowe krawaty, no to możecie sobie wyobrazić, że takich rzeczy nie robi się wówczas, gdy ludzie walą oknami, drzwiami, ale wtedy, gdy zachowania ludzkie są dokładnie odwrotne. Jest dobrze, proszę Państwa, a czekamy na to, aby zweryfikować, jak jest bardzo dobrze, bo wierzę, że tak będzie i to dosłownie będzie widać gołym okiem już za parę tygodni. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.